Cześć, tutaj Leszek. Dzisiaj chciałem Wam pokazać smart okulary, za pośrednictwem których można słuchać Radia Kolor. Jak to brzmi, nie? Okularami słuchać Radia Kolor. Tak, naprawdę. <laughs> Szybki unboxing. Rzecz opcjonalna, stopery do uszu, ale nie są konieczne, sprawdzałem. Smart kabelek magnetyczny do ładowania tego. Okulary wystarczają na cztery godziny słuchania, dwieście czterdzieści godzin czuwania. Ładne etui, też magnetyczne. A, ściereczka. To są okulary, które przewodzą dźwięk, wykorzystując tak naprawdę przewodzenie kosteczkowe. Czyli nie wkładamy niczego do naszych uszu, tylko i wyłącznie przykładamy. Te ramiona same w sobie już są głośnikami. I tutaj zabudowane są zarówno akumulatory, jak i jej moduł komunikacji bezprzewodowej Bluetooth. I dwa w jednym. I okulary przeciwsłoneczne, i słuchawki, które nie odcinają otoczenia, a jednocześnie zapewniają cały czas dostęp do muzyki. Dobra, parujemy je. Tutaj są specjalne przyciski takie dotykowe. Po jednej i po drugiej stronie. Czyli tak naprawdę wystarczą nam zwykłe gesty do tego, żeby em, zarówno włączyć tryb parowania, jak i przechodzić z utworu do, do utworu, albo zgłaśniać, ściszać, pauzować. Super, nie trzeba wyciągać telefonu z kieszeni. Okulary już są połączone z moim telefonem. Nie ma tutaj kamery szpiegowskiej, ale tutaj totalnie nie o to chodzi. Tutaj bardziej zależy nam na tym, żeby mieć naprawdę komfortowy dostęp do muzyki. Śmieszne. Tu gra, a tu słyszę. Wytłumaczę na szybko, o co chodzi z tym przewodnictwem yy, kosteczkowym. Weźcie ołówek i na przykład pouderzajcie nim po yy, waszych zębach. Nie słyszycie tego stukania, ponieważ wasze bębenki je odbierają, tylko właśnie za pośrednictwem rezonansu kosteczkowego ten dźwięk dociera uszu, ale, do uszu, ale tak jakby od drugiej strony. I dokładnie tak samo jest w przypadku tych okularów. Ale śmieszne wrażenie. Ty, to jest super. Znaczy, w sensie mi się podoba. Nie wiem, zadzwonimy gdzieś? Do dyrektora dzwonimy. Dzień dobry. Jak mnie słychać? Tak? O, no to właściwie tylko tyle chcieliśmy. Wystąpił pan właśnie w filmie. Dziękuję. Do usłyszenia. Naprawdę super. <laughs> Co prawda wszyscy dookoła to słyszą, <laughs> ale to działa. dwieście siedemdziesiąt złotych. Okulary y, przeciwsłoneczne, wbudowany głośnik, przewodzenie y, kosteczkowe, wbudowany akumulator, zarządzanie gestami dotykowymi. A jak wygląda?
<laughs> Szczerze myślałem, że będę gorzej wyglądać w tym. Będę przerysowany, że to będzie trochę komiczne. To wygląda jak zwykłe okulary, tylko troszeczkę bardziej pogrubione tutaj. Jakość plastiku też jest w miarę w porządku i to, co jest jeszcze ważne, to tutaj są szkła U V. To nie są udawane okulary przeciwsłoneczne, tylko takie, które naprawdę ograniczają dopływ szkodliwego promieniowania do naszych oczu. Będę to wykorzystywać, wiesz gdzie? Na plaży albo gdzieś nad wodą. A nie, zapomniałem. Te okulary wędrują do kogoś z was, dlatego bardzo uważnie słuchajcie Radia Kolor. Będziemy mieli pytanie, zagadkę, co wynagrodzimy wam właśnie takim oto fajnym gadżetem. Niedrogim, ale działającym.